Dwa kółka w Radiu Zielona Góra.
Moim i Państwa gościem jest prezes LKS Trasa Leszek Dudczak i oczywiście Andrzej Jagiełowicz, członek zarządu LKS Trasa.
Dzień dobry, witam Państwa.
Witam wszystkich.
A za mikrofonem Krzysztof Filmanowicz. Dziś jesteśmy gościnnie w siedzibie klubu LKS Trasa i widzę, że młodzi kolarze kręcą ostro korbą na trenażerach, ale pomimo kapryśnej pogody trenujecie też w terenie. Andrzej Jagiełowicz.
Tak jest. Też ten czas jeszcze grudniowy przed Mistrzostwami Polski pokazał, że trzeba trenować w terenie. Było trochę śniegu, ślisko. Tam można było też trenować technikę, no i siłę oczywiście, bo teren jest ku temu. Jeden trening tylko na samym trenażerach nie pozwoli wytrenować zawodnikowi pod kątem i technicznym, i siłowym.
Leszek Dudczak.
Niektórzy trenują tylko na dworze. My mamy tą przyjemność, że mamy komplet 5 trenażerów interaktywnych dzięki sponsorom i dotacji programu Klub. I mimo to, że jesteśmy organizacją non-profit, możemy na w pełni profesjonalnym poziomie trenować zimą jednostki treningowe, żeby wzrost naszych zawodników był widoczny w sezonie.
Za wami start w 84. Mistrzostwach Polski w kolarstwie przełajowym, które odbyły się 23 stycznia we Włoszakowicach. To nie był łatwy wyścig. Andrzej Jagiełowicz.
To prawda, wyścig był odbywany w dwóch dniach, czyli sobota i niedziela. 3-4 dni przed wyścigiem mieliśmy jeszcze sporo śniegu i ostry mróz. Trasa była zmarznięta. 2 dni przed samym rozpoczęciem Mistrzostw Polski przyszła odwilż, czyli zrobiło się błoto, do tego jeszcze śnieg z deszczem, opady i w sobotę, i w niedzielę. Bardzo trudna trasa, zrobiło się mocno ślisko, błotniście, było bardzo dużo biegania, także ten wyścig był w każdej kategorii bardzo trudny i on pokazał praktycznie prawdziwego mistrza Polski.
Jak wypadliście w punktacji? Leszek Dudczak.
Były to wyjątkowe mistrzostwa. Była to najwyższa frekwencja w historii. 700 zawodników startowało w kilkunastu kategoriach wiekowych. 700 zawodników rozjechało tą trasę do tego poziomu, że w niektórych fragmentach zawodnicy zapadali się po pas. Do przebiegnięcia mieli 1/3, a niektórzy nawet połowę trasy. Także w juniorach młodszych wygrał mistrz Polski w biegach, co pokazuje, jaka to jest dyscyplina, jak różnorodna i zmienna od warunków pogodowych. Nasi zawodnicy przygotowywali się w ostatnim czasie bardzo ciężko tutaj na wewnętrznym zgrupowaniu pod przewodnictwem Andrzeja Jagiełowicza. Naprawdę było widać i te ciśnienie takie w nich i chęć walki. W punktacji ciężko było nam zdobyć miejsca na podiach, czy nawet w dziesiątkach, bo tegoroczna pandemia uniemożliwiła nam wyjazdy na eliminację do tych mistrzostw Polski, gdzie zdobywa się punkty startowe. I teraz jak na przykład w juniorach młodszych startowało prawie 90 zawodników, nasz Arek Harczuk musiał wyprzedzić około 60, żeby zdobyć 18. pozycję. Także w tej kategorii prawdopodobnie był pierwszy w wyprzedzaniu wszystkich zawodników. No ale niestety jest to 18. pozycja, która jest również punktowana w punktacji młodzieżowej. To jest bardzo dobra pozycja. Inni zawodnicy też bardzo ciężko walczyli. Rozalia Dudczak w juniorkach młodszych była 9., przegrała na finiszu 8. miejsce z wiele bardziej utytułowaną zawodniczką. Marta Dudczak była 10. w juniorkach w starszej kategorii jako pierwszoroczna. Maja Nasza młoda adeptka zeszłoroczna bardzo dobrze pojechała, była 13 w młodziczkach, ale na uwagę zasługuje każdy zawodnik, bo każdy, kto ukończył tą trasę, naprawdę był bohaterem, bo samo przebiegnięcie tej trasy, przyjechanie to było ekstrem i takiej trudności trasy w Polsce już dawno takich warunków nie było, takich trudnych. Dla wszystkich naszych zawodników uznanie, zasługa, w sumie startowało 15 zawodników, czyli komplet nasz aktualny klubu, naprawdę wielkie brawa.
Nie na darmo na przełajowców mówi się błotniaki.
To prawda, no tak jak Leszek wspominał, błoto miejscami nawet po pas, około 600 metrów odcinek po polu, bieg cały czas z rowerem na plecach bądź pchanie tego roweru po łydki w błocie. Naprawdę ciężki wyścig, szacun dla wszystkich, którzy ukończyli ten wyścig.
Dodam, że to, jak zawodnicy nasi byli zmotywowani, pokazuje też przypadek naszego innego bohatera, Wiktora Palutki, który po starcie miał kraksę, gdzie wywróciło się czterech zawodników. On wbił się w barierki, niczym na Tour de Pologne w Katowicach zeszłego roku. Spięły się wszystkie rowery, on leżał prawie że nieprzytomny, wołali o pogotowie, ale on nie chciał żadnej interwencji, zapytał tylko, czy może dalej jechać, wsiadł na rower, dogonił zawodników, mimo że miał 5 minut straty i wyprzedził jeszcze 20 na trasie, także naprawdę motywacja naszych zawodników była wielka.
Przejdźmy do planów na rok 2021. W zeszłym roku, Leszku, wspominałeś, że chcecie ruszyć szkółkę kolarską.
Tak, jest to bardzo dobry projekt Polskiego Związku Kolarskiego i Ministerstwa Sportu, który jest dofinansowany z budżetu w 70%. Udało nam się zakwalifikować do tego projektu. Mamy przyznaną szkółkę kolarską od tego sezonu. Uruchomiliśmy nabór do tej szkółki kolarskiej dla uczniów klas 4-6 ze wszystkich szkół w Zielonej Górze w zasadzie. Choć szkółka będzie swoją lokalizację i miejsce miała przy szkole podstawowej imienia Polskich Olimpijczyków w Drzonkowie. Jest to bardzo dobre i przyjazne miejsce dla wszelkiego rodzaju sportu i pani dyrektor też jest bardzo przychylna nam, za to dziękujemy. W szkółce jest limit miejsc, 15 osób, każdy dostanie rower szosowy, każdy dostanie komplet stroju, są wyjazdy, są Mistrzostwa Polski i wszystko bez jakichkolwiek opłat, sponsorowane w pełni z budżetu. Liczymy też tutaj na wsparcie samorządu, że te 30% miasto zauważy, że warto dołożyć do takiej inicjatywy, która może przynieść naprawdę ogromne skutki szkoleniowe i tak samo rozwoju sportu wśród dzieci. Spośród tych uczniów, mam nadzieję, utworzymy grupę 15-osobową, która będzie szkolona pod przewodnictwem profesjonalnego trenera kolarstwa, szkoleniowca z Nowej Soli, Rafała Nowaka, który ma klub UKS, któremu bardzo dziękujemy za to, że chciał się zgodzić na to. On ma doświadczenie, on jest nauczycielem i na pewno zadba o te dzieciaki. Tam nie jest tylko stricte szkolenie kolarskie, ale przepisy, zasady. Jest to naprawdę fajna zabawa, która może przerodzić się później w kolarstwo i w profesjonalne trenowanie w naszym klubie, mam nadzieję, ale może też być dobrym zapewnieniem sportu po lekcjach.
Andrzej Jagiełowicz,
Zapraszamy do szkółki kolarskiej. Jest to taki jakby przedsionek trasy Zielona Góra. Tutaj będą poznawali to pierwsze rzemiosło kolarskie, no i później pełna zabawa, bo tak można też to nazwać, ale i tym samym też przejście do prawdziwego sportu, który charakter bardzo mocno buduje. Jesteśmy wszyscy związani ze sportem tutaj, którzy działamy w trasie Zielona Góra. Widzimy, jak to rozwija, jak można iść do przodu i młodzież, która w trudnym czasie pandemii cały czas walczy o przetrwanie i o normalność, na pewno ten sport będzie pomagał. Także serdecznie zapraszamy na fanpage Trasy Zielona Góra. Tam można się dużo dowiedzieć na temat szkółki kolarskiej, na temat naszego działania i działania Trasy Zielona Góra.
Czy wzorem zeszłego roku klub planuje zorganizować w tym roku wyścigi o Puchar Polski w kolarstwie przełajowym, no i jeszcze jakieś wyścigi?
Zeszłoroczny sukces, bo tak można powiedzieć, naszego wyścigu Puchar Polski w kolarstwie przełajowym, mimo że nie było tych amatorów i dalej sobie to wypominam, niestety taki był czas, naprawdę zachęca nas i wszyscy nas do tego zachęcają, żeby kontynuować to. Także w przyszłym roku już mamy termin na 6 listopada organizację Pucharu Polski w kolarstwie przełajowym. Przyjedzie tu cała czołówka Polski, Czech, podejrzewam Niemiec. Będzie impreza duża, naprawdę, zapraszamy już, ale oprócz kolarstwa przełajowego chcemy w tym roku zainicjować również kolarstwo szosowe u nas. Robi się nam tutaj od Wosiru fajna rundka 11-kilometrowa trasy na Suchą, później na Racule podjazdem dosyć intensywnym i przejazd przez Racule Drzonków. Na tej trasie chcemy 19-20 czerwca zrobić zawody międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzików. To są zawody punktowane dla młodzików, ale przy okazji chcemy też integrować środowisko amatorskie i zrobić zawody dla amatorów szosowe. Na tej trasie zobaczymy, jak przyjdą tutaj nasze konsultacje, porozumienia, ale chcemy na pewno, żeby to połączyć razem kolarstwo amatorskie i kolarstwo te, które jest w rywalizacji sportowej. Mam nadzieję, że się uda. 19-20 czerwca, dzień wcześniej, 19 czasówka, też na trasie z Raculi w stronę Otynia i z powrotem, także zapraszamy.
Wróćmy jeszcze do Pucharu Polski w kolarstwie przełajowym. Andrzej Jagiełowicz.
Tym razem chcielibyśmy zrobić Super Puchar Polski i taki Super Puchar Polski, jeżeli wszystko nam to wyjdzie, jest tak jakby przepustką do organizacji Mistrzostw Polski, czyli mamy 2021, byłby Super Puchar Polski. Jakby się udało to wszystko ogarnąć, to wtedy można byłoby 2022 robić Mistrzostwa Polski i wtedy no już impreza naprawdę z górnej półki, tak jak we Właszakowicach wyszły te Mistrzostwa Polski na 700 startujących. Myślę, że w Drzonkowie jesteśmy w stanie też to zrobić, a nawet i lepiej, dlatego że cała infrastruktura i współdziałanie z władzami Wosiru, naprawdę wszystko wygląda to bardzo obiecująco i teraz jeżeli by to szło w tym kierunku, tak jak zrobiliśmy w 2020 pierwszy wyścig Pucharu Polski, to myślę, że to będzie świetna sprawa i cały czas do przodu można byłoby podnosić sobie poprzeczkę.
No właśnie, chciałem się zapytać o tą poprzeczkę, która cały czas idzie w górę.
No to fakt. I szkoleniowo w górę, bo sprawy zupełnie nowe, treningowe, tutaj ustalane razem z Pawłem Znamirowskim, który jest trenerem. To jest jedna sprawa, która jest dla mnie bardzo ważna. No i oczywiście właśnie ta poprzeczka podnoszona cały czas przy działaniu w organizacji wyścigów, które gdzieś tutaj też będą robione pod kątem promocji kolarstwa w Zielonej Górze, bo to też o to nam chodzi. Jeżeli robimy takie zawody w Drzonkowie, one wychodzą dobrze, to widzą to ludzie, widzi to młodzież i chcą przyjść na treningi, chcą trenować.
Leszek Dudczak.
Poprzeczkę podwyższamy, dlatego po pierwsze, bo robimy to z pasji, wszyscy tutaj zaangażowało się mnóstwo ludzi w ten klub, to zasługa wielu ludzi, którzy zorganizowali się wokół klubu, wielu pasjonatów, bo nikt tutaj pieniędzy za to nam nie płaci. Wielu takich, którzy wspierają, którzy oddają części do rowerów, którzy przynoszą całe rowery nawet do klubu, którzy pomagają nam na treningach, jeżdżą, grupy kolarskie Sulima Team czy RAN wspierają nas, czy tak samo profesjonalni kolarze, jak Grzesiek Grabarek, który nas wspiera na treningach, wspierają nas firmy. Wszystkim naprawdę dziękujemy. Bez Was to by tego nie było, no bo samemu niewiele można zdziałać.
Zielona Góra coraz bardziej staje się kolarska, bardzo mnie to cieszy. My na pewno zobaczymy się w czerwcu na wyścigu szosowym organizowanym przez LKS Trasa. Na pewno też będziemy regularnie zaglądać do klubu i na bieżąco relacjonować wasze poczynania. A ja na koniec przypomnę, moim i Państwa gościem był prezes LKS Trasa Leszek Dudczak
Dziękuję Państwu i zapraszam na naszą stronę do naboru na szkółkę kolarską i do kibicowania.
i Andrzej Jagiełowicz, członek zarządu LKS Trasa.
Dziękuję wszystkim, do zobaczenia.
A za wspólnie spędzony czas dziękuję Krzysztof Filmanowicz. Do usłyszenia za tydzień o tej samej porze.
Dwa kółka w Radiu Zielona Góra. Rowerowe wiadomości i archiwalne wydania programu znajdziesz także na rzg.pl.